Witam. Pokazuję dwa rodzaje powstawania technicznego, które będzie wymagane na szary pas brazylijskiego jiu-jitsu w grupie Kids i Junior. Pierwsze wstawanie to jest wstawanie przez piszczel, czyli jest pad, hop, i będę wstawał do przodu do takiej pozycji. Hop, biodra do góry. Teraz skręcam nogę, która jest na kolanie, tu i wstaję do pozycji walki. Z tej perspektywy jest pad, idę biodrami do przodu, ręce wysoko. Nie pomagam sobie rękoma przy wstawaniu. Jestem tu i wstaję do pozycji walki. To było pierwsze wstawanie, teraz drugie wstawanie do tyłu. Zaczyna się tak samo od padu i siadam do motylej gardy. Jedno kolano jest wysoko, drugie kolano jest płasko na macie. I opieram się na dłoni z tyłu. Teraz tak, będę unosił swoje biodra na jednej stopie i na dłoni, na której się opieram. Jest tu. I teraz noga, która jest w powietrzu, wędruje za rękę. I jestem w pozycji walki. Jeszcze raz. Pad. Hop, do motylej gardy. Kolano płasko na macie. Kolano wysoko. Rączka z przodu. Na drugiej rączce tutaj się opieram. I teraz tak, unoszę nogę do góry razem z biodrem. Tu. I teraz staję tą nóżką za dłoń. Hop. I jestem w pozycji walki. Będzie to wymagane na szary pas. Dzięki.